Na 1/16 finału swoje zmagania w Pucharze Polski w futsalu zakończył Osir Krosno Odrzańskie. Zespół, w którego składzie przeważali zawodnicy Tęczy Homanit Krosno Odrzańskie, nie sprostał rywalowi z najwyższej półki. Gredar Fit Morning Futsal Brzeg, czyli zespół grający w najwyższej klasie rozgrywkowej, pokonał krośnieńskich piłkarzy 6-0.
Tyle z siebie daliśmy. Przede wszystkim bardzo chciałbym podziękować naszej wspaniałej krośnieńskiej widowni, która stała za nami murem, która pięknie nas dopingowała. Zmierzyliśmy się z fantastyczną drużyną, która gra w Ekstraklasie nieprzypadkowo.
Już do przerwy gospodarze przegrywali 0-3. W drugiej połowie nie udało się odwrócić losów pojedynku. Osir Krosno Odrzańskie, choć odważnie walczył do końca, tracił kolejne bramki. Zespół z Brzegu nie zlekceważył przeciwników. Było to widoczne nie tylko na tablicy wyników, ale także na boisku. Drużyna z Krosna tym razem nie była w stanie sprawić niespodzianki.
Każdy z zawodników zaprezentował się wspaniale. Grał tu były reprezentant Polski w bramce, Maciej Foltyn, który wykonywał w moim odczuciu fantastyczne rzeczy. Daliśmy z siebie wszystko, zostawiliśmy serducho, niestety bolesna porażka. I tyle.
Mimo porażki warto odnotować fakt, że Osir Krosno Odrzańskie znalazł się wśród 32 najlepszych futsalowych zespołów w Polsce, chociaż w skład drużyny wchodzili przede wszystkim zawodnicy z boisk trawiastych. Ewentualne zwycięstwo byłoby najlepszym wynikiem w historii piłkarzy z Krosna. Porażka oznacza, że wyrównali najlepszy wynik sprzed 3 lat, kiedy to także na etapie 1/16 finału musieli uznać wyższość ekstraklasowej ekipy.